Witajcie. Nazywam się Magda Goczał, pracuję w Zarządzie Zieleni Miejskiej w Krakowie i serdecznie Was zapraszam na kolejną wirtualną e-lekcję. Dzisiaj porozmawiamy o lesie, czyli o jednym z najcenniejszych ekosystemów na Ziemi. Zapraszam Was serdecznie. Żeby zrozumieć, czym jest ekosystem leśny, musimy najpierw poznać, z czego się składa. Ekosystem leśny tworzą wszystkie organizmy żywe występujące na danym terenie. I pomiędzy tymi organizmami występuje bardzo duża ilość różnych relacji. Postaram się Wam to pokazać na leśnej tablicy. Część z organizmów żywych współżyje ze sobą poprzez symbiozę. Jest to ścisła zależność, podczas której obydwa organizmy czerpią korzyści, wymieniając się wzajemnie cennymi elementami. Takim doskonałym przykładem symbiozy może być relacja korzeni drzew z grzybnią grzybów. Jest to relacja, która zachodzi pod ziemią albo w martwym drewnie. Jeszcze inna część organizmów żywych przyjęła taktykę drapieżników, którzy tylko czekają w leśnych zakamarkach na swoją zdobycz. Takim przykładem może być wilk, którego pożywieniem jest na przykład jeleń. Kolejnym przykładem może być drapieżny ptak, którego pożywieniem może być dla przykładu wąż. Jeszcze inni przyjęli taktykę pasożytów, czyli organizmów, które korzystają z czyichś zasobów, nie dając nic w zamian. Takim przykładem może być gąsienica motyla modraszka, która pasożytuje na mrówkach. O tych różnych relacjach można by mówić bez końca. Ten ogół organizmów żywych i sieci powiązań pomiędzy nimi nazywamy biocenozą. Jednak te skomplikowane relacje pomiędzy organizmami żywymi to nie całość ekosystemu. Do kompletu brakuje nam jeszcze czynników nieożywionych. Na organizmy żywe wpływają bowiem zarówno warunki klimatyczne, takie jak temperatura czy opady deszczu, jak i warunki glebowe, takie jak na przykład zasolenie.
Te czynniki nieożywione nazywane są biotopem. Biotop jest taką fizyczną przestrzenią do życia biocenozy. I dopiero połączenie biocenozy z biotopem, które wzajemnie na siebie oddziałują, tworzy nam ekosystem. Takich sieci powiązań w ekosystemie leśnym jest niezliczona ilość. Te powiązania powodują, że ekosystem jest stabilny. I mimo że istnieją w nich mało sympatyczne w naszym odczuciu relacje, takie jak na przykład pasożytnictwo, to panuje w nim równowaga. Postaram się Wam to pokazać na konkretnych przykładach. Organizmy w ekosystemach są powiązane ze sobą zależnościami pokarmowymi w taki sposób, że tworzą łańcuchy pokarmowe, nazywane również łańcuchami troficznymi. I w takim łańcuchu pokarmowym gatunek będący jednym ogniwem łańcucha stanowi jednocześnie podstawę pożywienia gatunku będącego jego kolejnym ogniwem. I dzięki tej zależności możliwy jest obieg materii i przepływ energii w ekosystemach. Zobaczmy to na konkretnym przykładzie. Ekosystem leśny zamieszkiwany jest przez organizmy o różnych upodobaniach żywieniowych. Taki łańcuch troficzny zawsze zaczyna się od producenta. Często żartobliwie nazywam siebie producentem, kiedy ugotuję coś z niczego. I można powiedzieć, że tą samą umiejętność posiada większość roślin, które to właśnie z wody, dwutlenku węgla, przy dostępie światła są w stanie wytworzyć niezbędny im do przetrwania cukier. Ten proces nazywamy oczywiście fotosyntezą, a efektem ubocznym jest życiodajny dla nas tlen. Na naszym przykładzie producentem będzie taturzyca. Następnym ogniwem w łańcuchu jest konsument pierwszego rzędu, czyli jakiś organizm, którego pokarmem są producenci. Na naszym przykładzie będzie to gąsienica motyla. Za konsumentem pierwszego rzędu jest konsument drugiego rzędu, który będzie już e, mięsożercą, który z chęcią posili się roślinożercą. Na naszym przykładzie będzie to e, żaba. I w łańcuchu troficznym następnymi ogniwami są już konsumenci trzeciego, czwartego czy piątego rzędu. Na naszym przykładzie konsumentem trzeciego rzędu będzie wąż, a konsumentem czwartego rzędu będzie jakiś ptak drapieżny, którego pożywieniem jest wąż.
To zaledwie jedna z sieci troficznych, które możemy zaobserwować w ekosystemie leśnym. Jednak wiemy już, że na ekosystem leśny składa się skomplikowana sieć powiązań. Spójrzmy na ilość przykładowych sieci, które odchodzą nam od gąsieniczki motyla, czyli od e, konsumenta pierwszego rzędu. Gąsienica może być pokarmem nie tylko dla żaby, ale również dla, przykładowo, dla bażanta. Z kolei bażantem bardzo chętnie posili się lis. Z kolei lisem bardzo chętnie posili się na przykład ryś. Wróćmy do naszej gąsieniczki, którą z chęcią posili się jakiś e, ptak śpiewający, a nim posili się ptak drapieżny, który, jak pamiętamy, zajada się także wężami. I pozostały nam najmniejsze, ale tak naprawdę najważniejsze organizmy cudzożywne, które odżywiają się martwą materią organiczną i które nazywamy saprobiontami. Niektóre z nich pełnią w ekosystemach również funkcję destruentów. Potrafią one bowiem rozłożyć szczątki organizmów do związków mineralnych. I te związki wracają do obiegu, są składnikiem powietrza i wracają do gleby. I są ponownie wykorzystywane przez rośliny. Dzięki temu procesowi e, martwa materia organiczna nie zalega w ekosystemach, e, lecz jest rozłożona do prostych substancji, które na nowo wykorzystywane są przez organizmy. Do destruentów należą bakterie, grzyby, które bardzo często nie są zauważalne przez nasze ludzkie oko. Występują bardzo licznie w ściółce leśnej i w górnych warstwach gleby. I to właśnie ich obecność w ekosystemie jest niezbędna. Bez ich aktywności obieg materii, czyli krążenie pierwiastków w przyrodzie, byłby niemożliwy. Do saprobiontów należą także e, owady. Mamy na szczycie naszej sieci troficznej przykład owada, który już w ostatnim etapie, po zakończeniu życia przez konsumentów ostatnich rzędów, spowoduje, że materia ta wróci do obiegu.
Dzięki istnieniu ogromnej liczby wzajemnych interakcji możliwe jest dopasowanie do zmieniających się warunków środowiska. Zobaczcie, co może się stać, jeśli zabraknie jednego ogniwa w prostym bondelu troficznym producent, konsument, destruent. Łańcuch zostaje przerwany. Nie zapominajmy, że i my, ludzie, bardzo wiele czerpiemy z lasów. Spacerujemy, biegamy, piknikujemy czy jeździmy na rowerze. Zbieramy także rośliny i owoce jadalne, pozyskujemy drewno do produkcji różnorakich elementów. I myślę też, że nie muszę przypominać, że dla wszystkich organizmów żyjących na Ziemi las jest bardzo ważny. Drzewa produkują dużą ilość tlenu niezbędnego nam ludziom do życia i tym samym ograniczają ilość dwutlenku węgla, zatrzymują zanieczyszczenia powietrza.
I równowaga w ekosystemie zostaje zachwiana.
Regulują także stosunki wodne i są miejscem życia wielu gatunków roślin i zwierząt. Jesteśmy świadkami, jak żywa niegdyś materia organiczna powoli wraca do obiegu, jest rozkładana na części pierwsze. Widzimy tutaj efekty pracy wielu organizmów żywych, takich jak chrząszcze, e, bakterie czy grzyby. Spójrzcie, jak ten twardy e, niegdyś dąb rozkłada się na małe fragmenty. Już niebawem zostanie zupełnie rozłożony i wykorzystany przez rośliny. Nasze światy, nasze ekosystemy są ze sobą wzajemnie powiązane i zależą od siebie nawzajem. Pamiętajmy o tym, będąc w lesie. Postrzegajmy każdy, nawet tak niepozornie wyglądający fragment martwego drewna, jako niezbędny element całego ekosystemu leśnego. Pamiętajmy, że brak jednego elementu może spowodować zachwianie równowagi w jego funkcjonowaniu. Bardzo serdecznie dziękuję Wam za uwagę i zapraszam na kolejne e-lekcje. Do zobaczenia.